I siemanko widzowie, i dzisiaj będę z Gosią oceniać domy Wicków. Widzę, że tutaj już tak, powiedziałam, napisałam im, żeby wybrały sobie domek.
Się dzieje.
Będę potem z Gosią je oceniać. Powiedziałam, żeby mi, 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 mia, miały obok siebie. Pan Superwinki ozdabia dom.
Wszystkie mają obok siebie, wszystkie.
O, e, więc będzie... Co, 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 no? Super Winka najlepszy. Mam nadzieję, że tak.
To się zgadza.
<laughs> Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Dobra, może my też zrobimy jakieś domki.
A możemy razem?
Może, ale... No dobra, ale nie będziemy je oceniać.
Tak.
Bo to będzie... Możesz, może ty zrób sama sobie domek.
Mm.
Hehe. Dobra, ja sobie wybiorę ten nowy, który jest na, na update'cie.
On jest bezpłatny.
Tak. I właśnie go teraz zobaczymy. Uuu, to jest taka jak farma taka.
A jaki on?
Uuu, ciekawe. O, dynie już nas tu, na nas tu czekają, ale fajnie. Co tu? U, to chyba można wjechać czymś, coś. Dobra, chodźmy do domu.
Który to domek?
Na samym dole. Uuu.
Wercia.
Tak. Na samym dolu. Na dole, tak.
Ten?
Widzę, że już tu jest ładnie. Kominek. Ste. Koń? Koń? E, e.
Uj. Kto lubi konie, ten zostawia łapkę w górę. Kto ich nie lubi, super. W sensie zostawia suba.
<laughs> Zobaczmy, ile u was jest.
Chciałam powiedzieć.
I jeszcze, kto lubi Halloween, niech zostawi suba, a kto...
Lajka.
No tak, ale...
A kto nie obchodzi, ten...
A, lajka, a kto yy, no tak nie lubi, to napiszcie w komentarzu. I jeszcze, no to jak mówiłam, jeśli chcecie grupę na Robloxie, to napiszcie, bo naprawdę tylko jedna dziewczynka, czy tam chłopak mi napisał. No, jedna e, fanka mi dziś napisała, czy będę miała grupę, właśnie ją pozdrawiam, nazywa się Maja.
Ojeju, ale fajny kibel. Widziałaś jaki kibel, że głową się walisz. No mega kibel.
E, ona nie wiem, co gada, ale coś na pewno. No dobra, no to jak mówiłam, napiszcie w komentarzu, czy chcecie grupę. Zrobię. <laughs> I dobi- i tak, i mam nadzieję, że w tym roku już dobijemy tysiąc subów, bo ech, ale nudy.
Ale musicie pisać.
Aha, panka mi napisała, ale które tylko doszła. E, no i właśnie widzowie, e, napi- e, ten, co chciałam powiedzieć?
Zostawcie suba.
No, no, no to oczywiste.
Nie, nie chce mi się robić. A, a ty jej napisałeś coś?
Nie, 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 nie. Ja tu...
O, znowu fanka do mnie dołączyła, dobra.
Jezioro. O kurde, ale głębokie jezioro.
O, widzowie, tu będą konie mieszkać z nami.
Wiem, widziałam.
O, a co to jest? Gosia, co to? U. U.
Pistolet. Nie, lina strażacka.
Widzowie, hej idolko.
Gdzie?
Hejka. E, będzie, e, napiszę jej, że ozdabiamy domy. Ozdabiamy domy na Halloween.
Ojeju, ale tamta ma ładny. Chodź tu zobaczę.
Ja, ja, ja nie, no dobra, s- e, poczekaj, przejdę się i od razu wezmę taką tablicę. O, tablicę wezmę, żeby wszystko zapisywać.
Ej, poczekaj na mnie, ja też muszę sobie zapisywać.
No to chodź.
Czekaj, gdzie to jest?
Dobra, zobaczmy. E, teraz nie będę zapisywać.
Ja jak... Ale ja... A gdzie to jest?
Zobaczmy. Właśnie oglądam twój filmik Ucieczka z Halloweenowego więzienia. Okej, ale... Um, um, oz, ozdób swój domek na ha, na
Halloween.
Halloween, bo leci odcinek.
Nie zapisuj na razie.
Dobra, ale ja nie zapisuję nawet. Oz, ozdób swój domek na Halloween, bo nagrywam,
Odcinek.
nagrywam.
Przepraszam, jak wam przeszkadza moje kolano, ale moje kolano nie może się przyzwyczaić.
Kto, kto ma lepszy domek?
Ale nie wybierajcie siebie.
Znaczy, znaczy ja będę tylko przecież my będziemy zdecydować.
Wiem.
A, a ja idę na nią, na inną działkę. Ok. No dobrze, przejdźmy się, dobra, fanku, Super Winki, czekam, aż zobaczy mój domek, dobra. Tu Patty.
Gdzie ty jest?
Dla Super Winki Kornelia, okej, zaraz kończę. Okej, macie, może ile im damy? Tak z pięć minut?
Pięć, tak.
pięć minut.
Pięć starczy.
Macie, okej, macie pięć minut jeszcze, więc.
Dom Halloween, okej, dobra. My jeszcze na razie nic nie ozdabiamy. Znaczy, czekam, mam piętnaście. Okej, dobra, spoko. No to my teraz idziemy po prostu sobie jeszcze zobaczyć, co tu jest dom. Ja już zrobiłam, okej. Um, hej, no dobra, zobaczmy, co tu jeszcze jest w domku.
Cześć. Na górze jest
Ale tu jest taki, taki, taki dziewczęcy taki domek, no bo taki, taki, no taki, taki, taki koniowy.
fajny. Z toaletkami. O nie, ktoś ci wlazł.
E tam. Okej. Niech sobie wchodzą, mi tam obojętnie. Tu jest nawet ładna kuchenka. No widzowie, przecież ja mówiłam, że chcę się przeprowadzić. Chyba nie tu.
O nie.
<laughs> No to jak mówiłam, na tysiąc subskrypcji e, będę miała taki, takie coś za osiemset robuxów i będziemy mogły tam robić dziewczyny. E, będziemy mogły tam robić. No bo tam w takich domach jest zawsze bardzo dużo miejsca. I dużo pokoi, dlatego będę mogła was zapraszać i będziemy coś nagrywać.
Wszyscy razem mieszkać.
No tak, będziemy ro- nagrywać, będziemy robić różne challenge, czy tam, ja coś tam.
Dawaj, za ile oceniamy?
Mm, dam pięć minut, no bo tam dziewczynka tylko do, tylko do, ja zaraz nie mogę grać. O, szkoda. No to dobra, no to jeśli ona nie może grać, to my oceniamy.
Gdzie ty jesteś?
Oceniam. Oceniam. Dobra, no to idziemy.
Gdzie najpierw?
Chodźcie, dziewczyny. Może najpierw, która mówi, że y, już zaraz y, zobacz. Lau- pozdrowisz Laurę i Polę? Pozdrawiam Laurę i Polę. My teraz idziemy do... Kogo, kogo to dom? Kogo to dom? Kogo? Kogo? To twój? Dobra, no to idziemy do Julki. Dobra, zobaczmy. Będziemy oczywiście zapisywać. Idziesz, Gosia?
Tak.
Uuu. A, i jeszcze może wyłącz się światło. Może wyłączcie jeszcze światło, żeby tak było klimatycznie. Pozdrowisz to mój domek. Pozdrawiam. No i ideolo, no teraz to ja rozumiem.
Dobra, ja, ja tam sprawdziłem.
Ładnie.
Ładnie, mega.
Te lampeczki mi się bardzo podobają.
O, tak, tylko góra taka trochę.
Koniki też lampeczki, dobra.
Góra, ej, ładna pufa. Mega wygodna.
Gdzie- Ja jeszcze na górę nawet nie poszłam.
U, pomarańczowy ten. Pozdrawiam, pozdrawiam. Pufa, dobra.
Ej, ładnie ma, ładnie, ładnie, mi się podoba.
No, pozdrawiam Julkę, pozdrawiam Patty, pozdrawiam Lilę, pozdrawiam... E, kto tam jeszcze jest?
Tylko telewiz- telewizor nieklimatycznie włączony.
No dobra. Hmm, będziemy... <clears throat> Przepraszam, będziemy od razu zapisywać. Ja tu już sobie włączę, żeby zapisywać. Będę zapisywać na telefonie. No to tak. To jest Julki, tak? Tak, dobra. Halo. Tobie coś mi tu nie gra. Chwileczkę, proszę.
Mm, przepraszam, ja teraz muszę chwilowo do mamy napisać.
No to napisz, ona na razie nie... Co tam? E, ile na dziesięć?
Przedłużysz mi czas chwilę?
Dobra.
Przedłużysz mi czas chwilę?
Julka. Mm. To Winka na, dobra.
Ojej.
Na ile, na ile oceniasz?
Ja oceniam... Ym,
dziesięć na ile? Znaczy,
ja chyba osiem na dziesięć.
no ja też tak, oś, us, może dziewiąteczkę, bo nawet ładnie.
Tak. Starała się.
No to dobra, no to dziewięć i osiem, tak?
Tak.
Dobra. No to Julka zapisana. Winka, naj, pozdrowisz pierwszy raz na filmie. Pozdrawiam cię oczywiście, Juleczka. Juleczka. <laughs> Zapraszam do domu siedemnastu. Bardzo straszny. Dobra, no to pójdziemy do tego domu siedemnastu, tylko gdzie on jest? czternaście trzynaście. I tajemniczy. Uuu, ciekawe. Dobra, może pójdziemy teraz do Kornelii. Tak jest, do ciebie pójdziemy. Ju- światełka ładne.
Wow!
Mi się podoba. Uuu, ale te dynie ładne.
Jaka ładna góra! Ile pów! Jak dużo pów! Jak ładnie! Oczywiście skaczemy, bo ja jestem hardkorowy człowiek.
Wow, ale tu ładnie.
Ja jestem hardcore. Ej, nie da... Nie, dobra, nie da się, jestem za mała. Ale i tak jestem dobra, w kiblu nic nie zrobione.
Mm, ile na dziesięć? No ja daję dziewięć na dziesięć.
Tak.
Też daję.
dziewięć na dziesięć. Tutaj obydwójka ocena się zgadza. dziewięć.
Dobra. Kornelia. Ile tam? dziewięć na dziesięć i dziewięć, nie.
dziewięć na dziesięć.
dziewięć na dziesięć i dziewięć na dziesięć. Może ktoś jeszcze będzie dziś na dziesięć. To się okaże. Dobra, łazienka to łazienka.
Nagrywam teraz. Co? Please pozdrów.
Gdzie jest domek?
Pozdrawiam.
Dobra, chodźmy może tu naprzód.
Dla Super_Winki. Do Lili pójdziemy.
Ile szkieletów?
Wow.
Dobra, pierwsze co idziemy to do kibla. O, kible, w kiblu też jest szkielet.
O! A tutaj. Wow, mi się... A, szkielet.
W kiblu szkielet.
Szkielet. E, czekaj, bo... Sekundkę, widzowie, poproszę.
Mi się podoba.
Bo tutaj mi mikrofon.
Wow, jakie ładne.
No mi się podoba, naprawdę. Li...
Pięknie.
Babcia. Ty, ty, ty. Ładnie. O, papierek jakiś mi dali. Mhm, dobra, tutaj zapisuję. Dobrze, dobrze. A, <laughs> co, kto do nas doszedł? Ola, dobra. Babcia Rip X D. Ładny. Tutaj pająk. Pająk tylko, okej.
Nie no, mega ładnie. Tylko jacuzzi nie jest nic zrobione.
Górę tyle. No, postarała się. Szkielety. Okej.
Czemu?
Może okradniemy. <laughs> No dobra.
No nie bądź taka złośliwa.
No, żartowałam.
Mały drań.
No ej, przy moim domu jest...
Gdzie tu, gdzie jest ryby babcia?
Przy moim domu jest potwór.
Przy którym?
Nie wiem. Winka. Dobrze. Dobra, oceniam jako Lila.
Ile?
Post- na, też na dziewiątkę.
Tak, też bardzo ładnie, też na dziewiątkę.
Lila.
Jeszcze garaż, jeszcze garaż. Człowieku, ja taka nie jestem.
Dziewięć na dziesięć.
No garaż nie ozdobiony, dlatego gdzieś.
Dziewięć na dziesięć. Dobrze. Winka najpozdrowi.
W jakim domu jest potwór? Gdzie jest potwór?
Dobrze. No to tak. Byliśmy u Kornelii, u Lili i teraz może chodźmy do kogo? Do Patty. Chodźmy do Patty. Przy moim domu jest potwór. Taki czarny. Ju- już mi się wejście podoba.
Trochę ten...
Wow. Jacuzzi nawet zrobiło czerwony tu kości. Koście.
Wow! Jak ładnie!
Eee, e, znak nawet, że tam nie można wchodzić. Kotek czarny. No, no ja, może dziesiąteczka nawet będzie dla Patty.
Ej, dziewczyny, to, to będzie dziesiątka, to będzie dziesiątka. Człowieku, jak nie dasz gdzieś, jak nie wpiszesz dziesiątki, już po tobie spotka ciebie potwór. Demon cię spotka.
Czekajcie, widzowie, bo ja chcę na górę. Zobaczmy.
A gdzie tu jest góra?
U, szkielet. U.
Jak tu się na górę włazi?
Wow.
Jak tu się na górę włazi?
Tu też trumna. O, zombiaki.
Gosia. No dziesiąteczka na pewno. No, no na pewno, widzowie.
A ja nie mogę pojechać windą.
Super Winki, pierwszy raz na filmie. Mm. No dobrze, widzowie. Oceniam na dziesiątkę, na pewno.
Ej, ja nie mogę na górę wjechać. A da się schodami?
Nie masz? Nie ma tu schodów.
Co?
Zaraz ci pomogę.
Bo może, może mnie nie dodała do współlokatorów.
Nie, właśnie może i mnie też nie dodała, patrz.
Aha, trzeba to zdjąć.
No tak.
X D głupia jest.
Jesteś na górze.
Jak ładnie.
Patty dziesięć na dziesięć.
Gdzie tu jest zombie? To zombie. O Jezu, ile tulipów z szkieletami.
Dobrze, ej, muszę kończyć, bo mam siedem procent.
O matko!
O, no dobra.
A kto to?
Kornelia.
A u Korneli byliśmy?
To papa. Tak, byłyśmy u Kornelii. Powiem twój wynik na odcinku. Dobra, no to tak. Idziemy teraz zobaczyć, no bo tu też straszny dom.
Cześć.
Dobra.
Gdzie jest straszny dom?
O.
Gdzie ty jesteś?
Do siedemnaście.
Czekaj, a gdzie ty jesteś? Czekaj, Wercia.
Dom siedemnaście. Widzowie, dobra, to Patty. Tylko Patty tu przyszła, serio? No to idziesz do domu gdzieś siedemnaście?
Gdzie to jest?
To jest, to nie jest tu, więc trzeba zrobić coś takiego. O. Dom siedemnaście, dobra, trzy.
Dobra, Dobra, chodź.
Poczekaj, czekaj, czekaj, bo nie wszyscy tu są.
No ale chodź.
A ty tu to w ogóle jesteś? A ty tu jesteś?
Ja jestem, ja wchodzę.
No dobrze, no to chodźmy.
Ej, ale ten dom nie jest zbyt straszny. W sumie świece na podłodze. I róże.
Okej, widzę tu latareczkę. Widziałam tam jakąś czarną postać tak naprawdę.
Gdzie?
Nie dotykać, bo coś złego się stanie.
Czego nie można dotykać?
O, tu jest napisane.
O, konie są. Uwaga.
A!
Co?
Kto to?
Co się stało?
Kto to? Kto to?
Gdzie ty jest?
Kto to? Tam ktoś był!
Gdzie?
Albo ja nie wiem. A, co to? Co?
A gdzie jest, a gdzie można dotknąć, żeby coś się stało?
Haha. Słucham? O.
Gdzie ty? O matko!
Szkielet.
O Jezu, coś się stało.
Mhm.
Ktoś tu rowerem jeździ.
Konie tu są. Tu potwór ten jest.
O kurde. Gdzie?
Potwór! Do ataku! Potworze, mam cię!
A to
Mam cię. E, co?
musiała opuścić grę.
Tak chyba, bo... Bo chyba nie może. O.
A tutaj mamy dom.
Ja jej jaką ocenę jej dajesz?
Nie wiem.
A kto to w ogóle był? Ona nie miała w ogóle imienia.
To nazwa bez imienia.
Pozdrawiam cię. No to dam tak piątkę. Nie będziemy to trochę liczyć, bo nawet nie wiedzieliśmy, kto to.
Tak. Dobra, chodźmy do Oli.
Dobra, teraz do Oli. Aha, zamknięty dom. Halo? Halo?
Cukierek albo psikus.
<laughs>
Halo, halo.
Dom dwadzieścia dwa.
O, szkielety na kanapie? Kto tu ripuje?
O, ja kończę.
Kitty Bell?
O nie, ona kończy.
Nie, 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 nie kończ jeszcze.
A, dobra, kończę dekorować. Kitty, Bella i Smileslow. Ale to, ale to chyba powinna też być Patty, no bo ze Smileslow.
O matko, tu jakieś dymy.
Szkielety!
Dużo szkieletów.
No kuchnia jak kuchnia.
O matko, łazienka z firankami, żeby nikt się na kiblu.
No słaby ktoś napisał. Dymy. Mm.
Nie jest słaby, ty jesteś... Dobra, nie było tematu słaby, jest to, że jest dosyć mało szkieletów.
Trumna. Mhm. Ona jeszcze tu widzę, że dekoruje.
O, dekoruję jeszcze.
Trochę. No chociaż napisała, ja kończę dekorować. Hmm. No dobrze. Daję tak siódemeczkę. No dobra, ósemeczkę daję.
Dobra, ósemka. Kto to jest?
To jest Ola.
Ola.
Ola, jak ta siódemeczkę też dajesz?
Tak.
Siódemka na dziesięć. Siódem, siódemka na dziesięć. A wiesz co?
Co?
Bo ten, gdzie był potwór, może to tak specjalnie zrobiło, żeby zniknął.
Ej.
To daję szóstkę dla niej. Starałam się. No dobrze.
To każdy się...
Chodźcie, wi- chodźcie widzowie. Chodźcie, chodź. E, c- gdzie ja idę?
Ja już czekam na zewnątrz. Do jakiego domku idziemy?
Już się chyba skończyły domki.
Ojeju. Każdy wyszedł z gry.
Nie, no bo już jest na wszystkich już były. Tak, skończyły się domki. Tak? Tak. Kornelia wyszła z gry, tu wyszła, tu, to. Mm, dobrze.
Wyniki ku, konkursu.
Domku.
Wyniki konkursu. Zobaczmy, kto jakie ma miejsce. Dobra. Mm. Kornelia. Czekaj. Kornelia, Lila mają y, drugie miejsce. Czy, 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 czekaj, czy, czy, czekaj. Kornelia i Lila ma, mają drugie miejsce. Brawo.
A trzecie kto ma?
Kornelia i Lila mają drugie miejsce. I Julka, i Julka, i um, Ola. Ola ma trzecie miejsce, niestety. Miejsce. Ola ma trzecie miejsce, a
Patty.
a Patty ma pierwsze miejsce. Brawo! Czekaj, i wykrzykniki. Y, co ja pisałam? A Patty ma pierwsze miejsce, brawo! <laughs>
No dobrze, więc na tym chyba będziemy kończyć ten odcineczek.
No, na pewno, bo co? No. <laughs> No dobrze, widzowie, no to na tym kończę.
Kończymy
Brawa. Mm.
nasz odcineczek.
Tak.
No.
Wyniki konkursu już powiedziałyśmy.
I są na filmiku.
No tak.
No a więc
<laughs> Bo niestety Kornelia i, i jeszcze ktoś. I Julka chyba, tak? I Julka. Nie, Julka jest. No to jeszcze ktoś e, skończył, znaczy wyszedł z gry. A nie, jeszcze ta, która nie wiemy kto to.
nie, nie przeczytaliśmy. Możecie się do mnie dołączać.
Tak, no bo tam nie miała, tam nie miała, tam nie miała um, napisu nawet, ale chyba to była Amelia, bo mam ją znajomych, tak się, więc ją pozdrawiam. Lilę, Julkę, Patty, Ole, wszystkich pozdrawiam, więc pa pa!
Ojej, spamują.
Widzimy się w następnym odcinku, subskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę.
Pa!
Pa pa!
Like!
Tak. <laughs>